Kiedyś miałem tu problemów stos, teraz już nie wiem, kim jestem, hej. W głowie tylko zamęt i w sercu ból. I dalej nie wiem, kim jestem, hej. Ciągle nagrywam te piosenki i pomysłów już brak. Już nie wiem, co dalej i nie wiem, co dalej ma być. Ale skumaj tylko to, że jestem w tym tylko sam. A ja się nie poddaję, walczę dalej. Może nie wychodzi mi w to w jakiś super sposób. Ja się staram, nie? A więc lecimy dalej. Kiedyś miałem tu problemów stos, teraz już nie wiem, kim jestem, hej. W głowie tylko zamęt i w sercu ból. I dalej nie wiem, kim jestem, hej. Ciągle nagrywam te piosenki i pomysłów już brak. Już nie wiem, co dalej i nie wiem, co dalej ma być. Ale skumaj tylko to, że jestem w tym tylko sam.